Witajcie moi kochani na październikowym rozkładzie Tarota. Rozkład ogólny oczywiście dla wszystkich znaków zodiaku. Tradycyjnie zaczynamy od zodiakalnych baranów. Ja już karty wcześniej potasowałam i oczyściłam. Tradycyjnie jeszcze jedno potasowanie i zaczynamy. Aha, rozkłady w tym miesiącu będę wykonywać kartami Złotego Tarota. Znacie już te karty. Są duże, jak widać, w rozmiarze swoim, ale za to mają piękną grafikę, taką przyjazną dla oka, spokojną, miłą, bez jakichkolwiek <laughs> niejasności. Tak przynajmniej wynika też tutaj z opinii osób, którym tarot wykonywałam tymi kartami. A więc zaczynamy. Jaka energia idzie do Was w tym miesiącu? Jakie wyzwanie stoi przed Wami? Jakie są tego przyczyny? Co odchodzi do przeszłości? Ale ma wpływ, tak? Co jest w Waszej głowie, co jest celem? Sobie tak poukładam, żeby to było dobrze widoczne. Połowa miesiąca, no już za chwilę. Wy do tego wszystkiego, Wasza tożsamość, Wasze głębokie potrzeby, uwarunkowania, otoczenie. Tutaj zawsze rozkładam dwie karty zagrożenia, szanse. Wynik końcowy, rada. Tło tego czytania. Cesarzowa. Cesarzowa to jest dobrostan. To jest taka, powiedziałabym, kreacja dobrostanu, kreacja wpływu, kreacja władzy i owszem, bo jest to cesarzowa. Natomiast jednocześnie jest to też matka, jest to macierzyństwo, jest to ten dobrostan, jest to obfitość. Bardzo ładna karta, zwłaszcza że mamy październik, czyli miesiąc zodiakalnej wagi, gdzie Wenus, czyli właśnie nasze potrzeby idą na pierwszy plan i to takie potrzeby socjalne, więc dobrze się zapowiada. Dobrze, więc mamy tą cesarzową w tle i zaraz zobaczymy, jak to się będzie przedstawiało dalej dla Was. Tak więc co przed Wami? Wiadomości, informacje, dużo się dzieje, dużo okazji, być może przemieszczania się też, różnego rodzaju sytuacji, które będą wymagały decyzji, podejmowania szybkich decyzji. No i ogólnie komunikacja, tak? Komunikacja, a pamiętajcie, że mamy jeszcze 17 bodajże jest Merkury w retrogradacji, więc na tą komunikację należy uważać, aby słowa wypowiedziane nie raniły, albo słowa wypowiedziane powiedziane były za często, czy za szybko, przepraszam bardzo. I też tym oto sposobem nie spowodowały więcej szkody niż pożytku. Ale ten Merkury też w retrogradacji jest po coś. Ale dobrze, na tym kanale nie zajmujemy się astrologią, a tarotem. W związku z powyższym idziemy dalej. Jakie wyzwanie przed Wami? 8 mieczy. Jak się wydostać? Jak się wydostać? Znaleźć rozwiązanie sytuacji bez wyjścia, kiedy jest za ciasno, kiedy jest trudno, kiedy nie wszystko jest widoczne. Jak? Intuicją. Działać intuicją, działać głębokimi swoimi potrzebami, instynktami niemalże, tak? Czyli 8 buław kontra 8 mieczy. Nieźle. Ósemka, ósemka, dobrze. Jakie są tego przyczyny? Zmiana. I to uwaga, zmiana przychodząca z zewnątrz. Energie z zewnątrz, które wnoszą zmianę. Energie z zewnątrz, które wpuszczają koło zmiany w ruch, które przychodzą. No nie zawsze jest coś nieoczekiwanego, bo pewne rzeczy się dzieją, dzieją, dzieją się i naraz przybierają po prostu tempa. Niemniej jednak ta zmiana i w związku z tym powiązana komunikacja, dużo się będzie działo, okazji, a jednocześnie konieczność podjęcia pewnych zapewne decyzji co do tego wszystkiego, co się dzieje, wynika z pierwotnej zmiany. Okej, dobrze, co odchodzi do przeszłości, ale ma wpływ. I tu uwaga, karta do góry nogami, tak ją podniosłam, tak ją przeczytam. To jest rydwan. Rydwan, który mówi o tym, o zaburzeniu. Ja bym powiedziała, tak patrząc na tą kartę, jak to wszystko się dzieje, rydwan pędzi do przodu. To też jest przemieszczanie się. To jest pewna perspektywa, to jest ogólnie rzecz biorąc również ruch. Natomiast uwaga, o czym tutaj może mówić? Może mówić o jakimś, że to, co sobie wybraliśmy w jakimś tam kierunku pędzenia, wymaga, żeby pędzić dalej, wymaga równowagi. I tutaj jest coś nie tak z równowagą. Rydwan do góry nogami może mówić o tym, że nie do końca idzie coś po naszej myśli, że są pewne problemy. To może też mówić o jakichś wypadkach, może mówić o takich nagłych zwrotach akcji. Generalnie utrata kontroli lub dążenie do równowagi wobec trudności, jakie się tam gdzieś wydarzyły, jest tym wpływem z przeszłości. Dobrze, co w Waszej głowie w związku z powyższym? 7 mieczy. Jak wynegocjować dla siebie najlepszą opcję? Jak znaleźć rozwiązanie, jak ugrać coś, co jest ważne, co jest istotne w danym momencie. No tak, tutaj jest mata cesarzowa w tym momencie jest zasadna, bo cesarzowa mówi o tym wpływie, cesarzowa mówi o obfitości, o takiej potrzebie perspektywy, a tu widać, że troszeczkę się dzieje nie do końca tak, jakbyście sobie tego życzyli. Także to ugranie, wynegocjowanie jest tutaj celem i też ochrona siebie, tak? Dobrze, i co się dzieje w połowie miesiąca? As buław, czy jakiś nowy początek, przedsięwzięcie czegoś, co otwiera Pewne nowe możliwości, nową jakąś jakość. W każdym bądź razie, jakby nie było, to co się wydarzy, wynika ewidentnie z Waszych podjętych tutaj działań. No miejmy nadzieję, że w obronie tego tutaj własnego interesu. Dobrze, do tego wszystkiego 7 monet, czyli siódemka mieczy u góry. To jest bardzo duża taka spójność, tak, w tych wszystkich kontrach. Bo to, co w waszej głowie, waszej tożsamości jest 7 mieczy, cierpliwość, czyli cierpliwe dążenie do celu, czekanie na owoce tych przedsięwzięć. To jest też karta mówiąca o takiej, no tak jak powiedziałam, potrzebie cierpliwości, potrzebie też taki, to być może też to też może wynikać z tego, że czekacie na jakąś zapłatę, czekacie na zwrot czegoś, co wynika z Was wcześniej zainwestowanego przez Was czasu, zaangażowania, jakąś efektywność podjętych działań, ale żeby się to wydarzyło, to trzeba sobie dać czas, trzeba dawać sobie cierpliwość, tak? Czyli to w Waszym wnętrzu, to towarzyszące pewnym działaniom, ten stan jest niezbędny, tak, żeby ugrać to swoje, bo tak jak powiedziałam, tutaj macie w głowie siódemkę mieczy i ta karta jest kartą mówiącą o tym, żeby no, wynegocjować dla siebie coś, co jest dla nas niezwykle istotne w danym momencie. Dobrze, jak otoczenie? Otoczenie paź kielichów. Otoczenie jest takie miłe i sympatyczne, powiedziałabym sprzyjające, niegroźne, powiedziałabym no, prezentujące się, tak jak widać, z darem, z sercem, bo kielichy to jest oferta z otoczenia. Jest ta komunikacja, jest to miłe, ten paź jest też w pozycji takiej tutaj prostej, to jest ważne. I paź jest taką młodą energią, czyli jest to ja tak jak nie bez kozery tutaj powiedziałam, uczucie pewnej niewinności, czyli chodzi o to, że ono nie wobec tych wszystkich tych sytuacji, które się tutaj dzieje, przyjmuje postawę taką otwartą. O, jest otwarte, tak, te pazie są otwarci, tak, i to jest taki paź, który <laughs> raczej nie jest tych manipulujących, jeżeli można tak powiedzieć, tylko działa z poziomu serca. Jakie są zagrożenia? A już to gdzieś widziałam, tak? Jakie są szanse, tak? Zagrożeniem jest to, że może będziecie chcieli podjąć jakąś nową powiedziałam, decyzję o konieczności zmiany. No ta zmiana tu gdzieś była w podstawach, ale tutaj tak jakby było to, jeżeli to jest w zagrożeniach, to niekoniecznie ten wybór, to ryzyko jest w tym momencie czymś potrzebnym, tak? Bo pamiętajcie, że tu macie gdzieś wywrócony rydwan, czyli ta zaburzona równowaga, to jest taka też nieracjonalność jak gdyby pewnego kierunku albo zaburzenie widzenia kierunku, tak? Więc w kochankach ja tutaj widzę, że to takie zauroczenie pewną zmianą, czy taka gotowość do zmiany. I widzicie, ona stoi też w kontrze wobec tej cierpliwości, tak? Bo ta cierpliwość jest, no, gdzieś powiedziałabym tutaj niezbędna, zwłaszcza, że co się dzieje? Po drugiej stronie też macie wielkie arkana, bo macie w szansach zmartwychwstanie. To jest takie jakby, no przede wszystkim odrodzenie siebie, to jest zmartwychwstanie, to jest sąd ostateczny, czyli że to też ładnie tutaj spójne jest z siódemką monet, bo mówi o tym, że jakby wobec pewnej, dajmy na to, transformacji czy zmiany, która będzie czymś jakby takim naturalnym procesem, też cierpliwym procesem, w efekcie tego wszystkiego, i tak jak widać na tej karcie, macie szansę tak jakby na nową kreację siebie, na coś nowego i też na zbieranie efektów tej właśnie zmiany, która nastąpi, ale w sposób taki naturalny, taki powiedziałabym wynikający z pewnej dojrzałości sytuacji. Ok? Dobrze. Wynik końcowy rada. Sprawiedliwość. Sprawiedliwość to jest takie, to jest czarno-biało, czarno-biała sytuacja, czyli jasnym się stanie kierunek, jasnym się staną Wasze decyzje, jasnym się stanie też ocena, bo to też jest ocena tego, w co się zaangażowaliście, do czego dążyliście i co wykonaliście. Także patrząc na ten miesiąc, to tak, w tle macie cesarzową, Wielkie Arkana, to macie rydwan, tu macie zmianę, tu macie koło fortuny, tu kochankowie, zmartwychwstanie, sprawiedliwość. Także miesiąc obfitujący w dużą ilość bardzo mocnych kart, mówiących o sytuacjach zewnętrznych, które będą miały wpływ na Was. No, jesteśmy prawie w połowie tego miesiąca, więc zapewne jeżeli część z Was odnajdzie tu jakby część odpowiedzi, tudzież jakieś nawiązanie do własnej sytuacji, to może widzieć też drogę w jakim kierunku to u Was zmierza. Niemniej jednak tarot to są tylko rady, to są tylko i to są dobre rady. Jeżeli to jest dla Was dobre, podążajcie za tym, wykorzystujcie to. Jeżeli nie, absolutnie potraktujcie to jako wysłuchanie czegoś hipotetycznego. Natomiast też, jeżeli poszukujecie porady, to poszukajcie jakiegoś też innego filmu, gdzie być może akurat, tak jak zwykle to mówię, jest Wasz ascendent, jest Wasz księżyc, czy ważne planety osobiste. Być może tam będzie więcej informacji, bardziej spójnych z Waszą konkretną sytuacją i dających Wam takie lepsze światło do tego, co się u Was dzieje. Wszystkiego dobrego, zadbajcie o siebie. Destiny Divine. Dziękuję za subskrypcję mojego kanału.